Cześć! W dzisiejszym materiale opowiemy Wam, jak wygląda egzamin państwowy Urzędu Dozoru Technicznego na podesty ruchome. Zapraszamy! Aby przystąpić do państwowego egzaminu UDT, należy złożyć stosowny wniosek. Można tego dokonać na trzy sposoby. Albo wysyłając go Pocztą Polską, albo dokonując rejestracji poprzez stronę internetową EUDT, albo zgłaszając się bezpośrednio do odpowiedniego oddziału Urzędu Dozoru Technicznego. Najprościej jednak zgłosić się po prostu do nas, gdzie zrobimy to za Ciebie. Wystarczy wypełnić wniosek oraz stosowne upoważnienie. Jeśli chodzi o koszty, koszt takiego egzaminu to jest niecałe 213 zł netto. Egzamin państwowy Urzędu Dozoru Technicznego, bez względu na to, czy dotyczy podestów ruchomych, ładowarek czy wózków widłowych, zawsze wygląda w ten sam sposób. Składa się z części teoretycznej oraz części praktycznej. Część teoretyczna polega na rozwiązaniu testu składającego się z 15 pytań. Mamy na to 30 minut. Aby zakończyć egzamin z wynikiem pozytywnym, musimy prawidłowo odpowiedzieć na 11 pytań. Wynik egzaminu znany jest praktycznie od razu. Jeżeli uzyskaliśmy wynik pozytywny, schodzimy na plac na część praktyczną. Należy pamiętać, żeby na egzamin pojawić się z dowodem tożsamości. Bez tego niestety kończymy egzamin z wynikiem negatywnym. Część teoretyczną mamy za sobą. Po niej schodzimy na plac, na której odbywa się część praktyczna. Część praktyczna egzaminu składa się z dwóch modułów. Części pierwszej, na której egzaminator może zadać jedno z 22 pytań z obsługi technicznej codziennej oraz części już praktycznej, na której wykonujemy przejazd po wyznaczonym placu po torze przeszkód. Przed przystąpieniem do części praktycznej egzaminu musisz wyposażyć się w środki ochrony indywidualnej. Mówimy tutaj o kasku, kamizelce odblaskowej oraz szelkach bezpieczeństwa. Instrukcję, jak takie szelki założyć, znajdziecie w linku powyżej. W części teoretycznej egzaminu praktycznego egzaminator może zadać jedno z 22 pytań pomocniczych. Pytania te są dostępne zarówno w naszych materiałach szkoleniowych, jak i dostępne są również na stronie Urzędu Dozoru Technicznego, a dotyczą obsługi technicznej codziennej podnośnika. O co egzaminator może zapytać? Na przykład o ocenę stanu baterii trakcyjnych maszyny. Może zapytać o stan ogumienia. Może zapytać o formę zabezpieczeń podnośnika. Może poprosić o ocenę pulpitu, górnego pulpitu sterowniczego, dolnego pulpitu sterowniczego. Może również zapytać o sprawdzenie dokumentacji pod kątem dopuszczenia maszyny do eksploatacji. Jak widzicie, spektrum jest dosyć szerokie, ale każde z tych pytań jest dokładnie omawiane w trakcie naszego szkolenia i zawsze jest dokładnie przeanalizowane, żebyście nie byli zaskoczeni. Ok, część teoretyczną egzaminu praktycznego mamy za sobą. Zaliczyliśmy ją z wynikiem pozytywnym, więc czas na część praktyczną. Część praktyczna polega na przejeździe maszyną z punktu A do punktu B po placu manewrowym.
Tak jak wspomniałem wcześniej, startujesz z punktu A i jedziesz w kierunku slalomu. Slalom pokonujesz obojętnie z której strony. Najważniejsze jest, abyś nie trącił żadnego z pachołków. Prędkość jazdy uzależniona jest od Twoich umiejętności. Możesz pojechać szybko na tak zwanym zającu albo wolno metodycznie, korzystając z opcji żółwia albo ślimaka. Po pokonaniu slalomu zajeżdżasz do punktu B, na którym wykonujesz symulację pracy. Symulacja pracy jest to nic innego jak uniesienie platformy do wysokości wskazanej przez egzaminatora. Jeśli dostałeś instrukcję, aby rozłożyć balkon, pamiętaj, żeby przy jego opuszczaniu kontrolować sytuację, co dzieje się poniżej balkonu podczas opuszczania. Po wykonaniu symulacji opuszczasz platformę i ruszasz w kierunku punktu A, czyli naszej bazy, również slalomem, ale tym razem tyłem. Zajeżdżając do punktu A, do punktu bazowego, również musisz zwrócić uwagę, aby nie trącić żadnego z pachołków i zmieścić się w obrysie wyznaczającym bazę.
Część praktyczna zaliczona. Podobnie jak w przypadku części teoretycznej, wynik znamy od razu. Uprawnienia są wysyłane pod wskazany w zgłoszeniu adres. Należy na nie poczekać około 2 do 3 tygodni. Pamiętaj, że bez uprawnień nie możesz dokonywać pracy na podnośniku, a same uprawnienia ważne są tylko i wyłącznie z dowodem tożsamości. Część teoretyczną egzaminu praktycznego mamy za sobą. Zaliczyliśmy ją z Przepraszam.